Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie? Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer. Wygląda na to, że znów potrzebujesz pomocy. Chcesz, żebym ci pomógł? Umowa stoi. Opowiem ci historię o najgorszym pośród ludzi. O człowieku, który nie chce spłacić swoich długów.
Ładne cięcie, Wiedźminie. A teraz może mi powiesz, czemu wtrącasz się w nie swoje sprawy? Nieśmiertelność nie jest taka przyjemna, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo twoje życzenie może się spełnić. Musisz się dostać do skarbca. Włamiemy się. Każdy weźmie, co mu potrzebne. Mogę na ciebie liczyć?
Dlaczego chcesz się widzieć z panią domu?
Ha, widziałeś, jak to rozegrałem?
Teraz nie spierdol tego!
Cześć, z tej strony UltraWarsPl i zapraszam was na kolejny odcinek z Wiedźmina 3. Trzeciego Dziki Gon.
Dużo się nakradliście?
Widzisz tu jakiegoś potwora? Nie? To idź stąd, Wiedźmina nam nie trzeba.
Widzę, nawet kilka potworów.
Gdzie?
Drzemił, no słowo daję, głupszy jesteś niż połeć słoniny. On nas ma na myśli.
Myśmy są zwyczajne ludzie. To ty jesteś mutant, przybłęda parchata. Dalej, chłopy, na niego!
Żałosne.
Psia krew.
Okej. Okay. Przydaje się ten zaklęcie czasami. Dobra, teraz możemy ruszyć dalej na wyprawę nieznane. Tytuł fajny tego zadania, lecz czy tak będzie, to się przekonamy na tym. Okej, pamiętam to. To jest chyba to miejsce, gdzie chyba gryfa pokonaliśmy i ratowaliśmy tych wieśniaków, bo coś kojarzę. To miejsce. I to nawet bardzo kojarzę. Tylko czy to właśnie. Szliśmy wtedy chyba na górę. Ale chyba teraz będzie trzeba iść mniej więcej w tamtym kierunku, czyli to jest tu. Ej, znowu. A, czy pewnie dołem. Chyba poszedłem tylko dołem, bo tam było, nie pamiętam. Tu pewnie. Chociaż widzę, że nie.
Dobra. Do przodu. Znajdziemy to wejście. Okej, no. Tu są te ruiny, raczej tu. Wiedziałem, że to jakoś miejsce, tylko... No, gdzie dokładnie? Okej. Jakiś czas później.
Ciekawe miejsce wybrałeś. Zakładam, że nieprzypadkowo.
Tylko.
To nie ja wybrałem to miejsce.
Domyślam się. No, ale skoro już tu jesteśmy, to pewnie masz mi coś do przekazania.
Wypełniłem trzecie zadanie.
Co to?
Płótno, a na nim twój dom, żona i róża, którą jej wtedy dałeś.
Nie o to prosiłem.
Źle sformułowałem życzenie.
Nie pierwszy raz. I właśnie to mnie zgubiło. Jest taka piękna. Wygląda jak żywa.
W pewnym sensie żyje. To ona namalowała ten obraz, a potem wniknęła do środka.
Co? Jak to?
Nie wiem. Kochała cię. Może po prostu chciała być blisko.
Chciała być blisko. Po tym wszystkim. Iris, w co myśmy się wpakowali? Gdybym wtedy wiedział, jak to się skończy. Co? Co się dzieje? Czuję się, jakby ktoś włożył mi w piersi płonącą żagiew.
Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie. Jak się czujesz, von Everec? Nie jest ci jakby lżej na sercu?
O'Dim, czego chcesz?
Jak to czego? Twojej duszy.
Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz 3 zadania i...
I spotkamy się na księżycu. No i jesteśmy.
Co? Nie. Przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc. Tam, a nie... Tu?
Dałem ci, czego pragnąłeś. Tutaj, na księżycu, kończy się nasza umowa.
Skurwysynu. Oszukałeś mnie.
Ja nigdy nie oszukuję.
Zaczekaj.
Nie wtrącaj się. Pamiętasz, co zrobiłem z ostatnim głupcem, który mi przeszkadzał?
Spełniasz życzenia, prawda? Więc spełnij moje i zostaw go.
Musi spłacić swój dług.
Jeśli go zostawisz, ja zaciągnę u ciebie nowy.
Chcesz oddać swoją duszę za jego?
Nie, ale możemy zagrać o obie. Jeśli przegram, weźmiesz i moją, i Olgierda. Ale jeśli wygram, oszczędzisz nas obu.
W co chcesz grać? Gwinta?
Nie wiem, możemy się o coś założyć. Dałem ci kilka dowodów na to, że potrafię dokonywać niemożliwego.
Dobrze, ale zrobimy to po mojemu.
Co się dzieje?
Chciałeś ze mną zagrać, to grajmy. Zadam ci teraz zagadkę. Jeśli ją rozwiążesz, obaj z Olgierdem będziecie wolni.
A jeśli nie?
Haha, wtedy obu was zabiorę ze sobą. Przecież sam to zaproponowałeś.
Co to za zagadka?
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
Co to ma być?
Odbicie.
Ty mi powiedz, czym jestem?
Odbiciem.
Dopadnę cię.
To się jeszcze okaże. Znajdź mnie, nim przesypie się piasek w klepsydrze. Gotowy? No to czas, start!
Tędy. Nie, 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 tędy. Tam jest.
Co to za miejsce?
Haha, podoba ci się? No to czym chata bogata? Tylko pamiętaj, że musisz mnie znaleźć, nim skończy się czas.
Na potwory się nie umawialiśmy. Oszukujesz.
Mój świat, moje zasady.
Pomocy! Geralt, ratuj!
Nie zostawiaj mnie tutaj! Pomóż mi!
Shani, idę do ciebie!
Okej. Najgorsze jest to wczytywanie. Ale dobra.
Co to za miejsce?
Haha, podoba ci się? No to czym chata bogata? Tylko pamiętaj, że musisz mnie znaleźć, nim skończy się czas.
Na potwory się nie umawialiśmy. Oszukujesz.
Mój świat, moje zasady. Nigdy nie zrozumiem, co takiego jest w mieczach, że niektórzy głupieją, kiedy je widzą. Choćby się waliło i paliło, choćby życie wisiało na włosku. Ha, właśnie, czas ucieka.
Kiepsko ci idzie. Pamiętaj, że możesz się poddać. Moim zdaniem nikt cię nie znajdzie.
Lustro. To tu się chowasz.
<laughs> No chyba nie sądziłeś, że rozwiązanie jest aż tak proste.
Właśnie to jest.
Mam cię!
<laughs>
Wiedziałem ci. Przegrałeś.
Jak? Lepiej ci?
Lepiej. Dzięki. Twoje wino powoli stawia mnie na nogi.
<laughs> Mam wrażenie, że postawiłoby nawet umarłego. Wyjątkowy sikacz.
Ale wiesz co? Dobrze jest wreszcie posmakować czegoś prawdziwego. Ech. No dobra, to opowiadaj, co się właściwie stało. Twoje znamie zniknęło, więc chyba jest dobrze.
Lusterko postanowił się trochę zabawić moim kosztem. Wymyślił grę, którą miałem przegrać. Ale chyba nie wziął pod uwagę szkoły, którą dostałem od ciebie.
Wybacz, nie chciałem cię narażać. Musiałem to zrobić, żeby się chronić.
Wiem. Nie musisz się więcej o niego martwić. Jesteś bezpieczny i wolny.
Dziękuję. Chociaż nie wiem, co mam z tą wolnością zrobić. Lusterko zabrał mi wszystko, co kochałem. Wszystko, co było mi drogie.
Nieprawda. Odzyskałeś serce.
Gorzkie zwycięstwo. Teraz wreszcie mogę poczuć, jak wiele straciłem. Mam serce. I jedyne, co czuję, to żal, smutek, rozczarowanie. Moje życie jest w gruzach.
Radziłeś już sobie w trudnych sytuacjach. Teraz też dasz radę. Na zewnątrz czeka na ciebie wierna kompania. Masz dom, majątek.
Nie, nie mógłbym żyć tak jak wcześniej.
To co zrobisz?
Jeszcze nie wiem. Jedno jest pewne. Czas wziąć los w swoje ręce i zacząć żyć od nowa. Tym razem naprawdę.
Brzmi jak dobry plan.
Dzięki, Wiedźminie. Nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiłeś. Mam coś dla ciebie.
Nie mogę tego przyjąć.
Możesz i musisz. Ta szabla była w mojej rodzinie od pokoleń. Kiedy straciłem majątek, ją jedyną zachowałem. Wiele dla mnie znaczy.
Tym bardziej nie mogę.
Uczyń mi ten honor. Dla mnie to będzie znak rozpoczęcia nowego życia. A tobie taki oręż może się przydać.
Dziękuję.
A.
Wybacz.
Nie przejmuj się. Jeszcze raz dzięki, Geralt. Za wszystko. Szczęśliwej drogi.
Wzajemnie. Powodzenia.
Ostatni odcinek Serca z Kamienia.